Bo najważniejsze, że tą chorągiewką machnę, prawda? Więc za chwilę machnę. Trzymam kciuki za przede wszystkim za wasze zdrowie. Jedźcie bezpiecznie. Wiadomo, niech wygra najlepszy.
Uwaga, nie ruszamy się, trzydzieści sekund do startu.
Miłej, miłej zabawy.
Tam czekają juniorki młodsze, ja podejdę do was. Uwaga!
Ja ją podniosę do góry.
Kasper.
Ja podniósł na dół, to wtedy
Dobrze, Kasper, rozkręć mocno, rozkręć, rozkręć.
Ja pierdolę.
Dobrze, dobrze, trochę spadł, ale, ale patrz, to jest ważne.
Idę na górę, bo tam fajnie widać.
Tu fajne, że można z jednej drugiej.
Ona ma strasznie Stanie. Michał, co kurwa już?
Tak, tam takie, takie, dobrze poszło. Dobrze podali.
Lider młodzików.
Dawaj, dawaj!
Idzie ostro.
Cały czas i nie za twardo!
Ty Jonka, a czwarty? Nie, trzeci.
Brawo Jarek, idziesz, idziesz, kopaj, kopaj Jarek, dajesz, dajesz Jarek, hop, hop, hop.
Ciekawe, jakbym z nim jechał, który bym był.
No i teraz prosta, no idziesz, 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 Szymon.
W szóstkę powalczą.
Misiu!
Dziesiąty, jedenasty, dwunasty. Już dziewczyna?
Bardzo ładnie Jarek,
To dziewczyna też.
Mhm.
To też jedenasty. Dwunasty jest Antek. Tracz jest teraz. No, trzynasty.
Brawo Toni, idziesz, idziesz! Hop, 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 dawaj Antek!
Kuba, Kuba, dajesz, dajesz, Kuba. Kaja, idziemy, Kaja, nie w miejscu, Kaja, rozkulaj.
Dawaj Martusia, dawaj!
E, to Marty trasa, to ty da rady. Justynka, ciągniemy, ciągniemy, dociągaj, Justynka! Bardzo ładnie, Justyna! Bardzo ładnie, jedziesz! Szymon, bardzo dobrze, idziemy!
Opaj, opaj, Julcia!
Hop, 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 Szymon!
Opaj, opaj! Dawaj, Ala! Ala, dawaj, dawaj, Alutka!
To zwycięzca.
Kacper. No i tu mamy kolejnego z trzydziestym pierwszym numerem. A więc mamy ładne otwarcie. Słuchaj, chcą cię do telewizji wziąć, stary piechaczek, tylko się nie ogoliłeś dzisiaj.
Kole, kol, kolejny zawodnik.
dziewięćdziesiąt osiem,
Kolejni młodzicy.
dziewięćdziesiąt dziewięć. To jest ta młodzież kolarska, która zaczyna swoją wielką karierę, marzy o tytułach mistrzów świata, bo takowe w kolarskich przełajach mieliśmy.
To już dziewczyny.
To się dodatkowa trudność, nie wiem jak na trasie, ale tutaj chyba tak wieje. No i teraz damy dojechały, umorusane. Teraz coraz trudniej złapać numer startowy, jest ubłocony. Zobaczcie Państwo, jak wyglądają te rowery. One są o wiele się zaczynają błyskawicznie robić cięższe.
A Michał gdzie zginął?
Gdyby były fuksy, tak jak to jest na Mistrzostwach Świata czy Mistrzostwach Polski, zawodnik ma prawo zmienić rower, trener mu czyści, myje ten rower.
Toni.
No i reprezentantka Skomielnej Białej, jako reprezentant. Tutaj też ciekawostka, będziemy o tym mówić. Skomielna Biała założyła klub. W zasadzie co roku odbywany jest memoriał Henryka Lasaka, najlepszego trenera stulecia polskiego kolarstwa, który zginął tragicznie w Skomielnej na zakręcie.
To już dziewczyny wymieszane z chłopakami. Jedzie Szymek.
Piotr Karkowska, dyrektor sportowy. Gratulujemy, panie Piotrze, bo wszystko, co było do zabrania w Wieliczce na challenge, wszystko pan zdobył.